Bartosz Gołębiowski, witam Państwa w programie Kwadrans dla Wiary. Dziś powiemy Państwu, czym jest wieczysta adoracja, a właściwie powiemy o wyjątkowym miejscu, które już niedługo powstanie w Olsztynie, o kaplicy wieczystej adoracji i przybliżymy Państwu w ogóle ideę tworzenia tego wyjątkowego miejsca. Zapraszam. Adoremus te Christe, czyli adorujemy Cię Chryste, to jest nazwa fundacji, o której już niedługo usłyszą Państwo znacznie więcej, jeśli chodzi o Olsztyn, jeśli chodzi o archidiecezję warmińską, o Warmię, bo właśnie ta fundacja w Olsztynie, no właśnie, co chce zrobić? No, rzecz nietypową, niebywałą, ale już bardzo popularną w niektórych miastach, niektórych diecezjach w Polsce. O tym mój i Państwa gość właśnie dziś rozmowa z panem Cezarym Olszewskim z Fundacji Adoremus te Christe. Witam serdecznie, dzień dobry, szczęść Boże.
Witam serdecznie pana redaktora, witam również państwa.
No właśnie, rzecz, o której mówimy, dla niektórych rzecz fantastyczna. Niektórzy na takie miejsce czekali już od dawna, bo w Olsztynie ma powstać kaplica wieczystej adoracji, czyli tej adoracji 24-godzinnej. W internecie można znaleźć materiał, gdzie taka kaplica powstała chociażby u Matki Bożej Sierpeckiej, tak? W Sierpcu, w sanktuarium, tak?
Tak, w sanktuarium Matki Bożej Sierpeckiej.
To między innymi tam, ale ma być u nas, więc proszę przybliżyć, jak to będzie wyglądało. Cóż, czym jest ta wieczysta adoracja? Cóż to takiego, co to za kaplica?
Znaczy, wieczysta adoracja to jest miejsce, gdzie Pan Jezus jest adorowany 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, czyli w wieczystej adoracji chodzi nie o to, żeby Pan Jezus był wystawiany w Najświętszym Sakramencie, bo takie kaplice również są w Olsztynie, dzienne kaplice adoracji, ale nie ma tam takich opiekunów, osób trwających przy Panu Jezusie.
20, tym bardziej 24 godziny na dobę.
Właśnie. Więc my poszukujemy, pomagamy właśnie poprzez misję tworzenia tej kaplicy. To trwa od 1,5 miesiąca do 3 miesięcy. Jesteśmy wspólnie tutaj z księdzem. Mamy przede wszystkim błogosławieństwo proboszcza miejsca, bo
I przypomnijmy od razu, tym miejscem będzie dokładnie jaki kościół?
będzie to parafia Chrystusa Odkupiciela Człowieka.
Odkupiciela człowieka, tak zwany Redemptor po naszemu, po olsztyńsku, <laughs> tak?
Tak, to jest ta parafia.
No ale to też nic z tym byśmy dalej nie mogli robić, gdyby ksiądz arcybiskup nie pobłogosławił.
Czyli jest zielone światło od szefa, tak?
Jest zielone światło tutaj od szefa i to oznacza, że w ogóle kaplica wieczystej adoracji ma za zadanie łączyć wszystkie wspólnoty. Łączyć przede wszystkim parafie, bo to nie jest miejsce dla jednej parafii, bo nie ma takiej możliwości, aby się znalazło tyle osób z jednej parafii.
Bo od razu pomówmy o tej misji. To trzeba zebrać na dobę, aby jedna osoba była przez godzinę, miała ten tak zwany dyżur.
Tak.
Ile osób?
Znaczy ogólnie potrzebujemy minimalnie, to jest takie minimum, potrzebujemy 168 osób.
Mhm, minimum. I wtedy każda przez godzinę ma swój dyżur i adoruje.
Tak, to jest taki model, gdzie po prostu jest jedna osoba w godzinie, bo tyle jest godzin w tygodniu.
Mhm.
Ale my zakładamy, żeby było bezpieczniej. Dążymy do tego, żeby było 334 osoby, czyli przynajmniej dwie osoby na każdą godzinę. Do tego dążymy. Jest to możliwe dzięki zaangażowaniu osób świeckich, bo tu też jest ważną zasadą, rolą, że świeccy są bardzo zaangażowani. Jest 29 takich koordynatorów, którzy się opiekują i pomagają nam w tworzeniu tej misji. Ta misja tworzenia kaplicy zaczyna się 9 lutego w Olsztynie, w tej parafii.
Tu u nas w Olsztynie. A ta misja, czyli zbieranie tych ponad 160 osób, tak? Mhm.
Tak, to polega na tym, że podczas niedzieli, podczas wszystkich mszy świętej w danej parafii, bo to przyłączyło się około tam dwudziestu kilku parafii do tej misji, było spotkanie z arcybiskupem 14 stycznia.
Mhm.
I księża proboszczowie wyrazili też swoją gotowość i chęć też pomocy w tworzeniu tego dzieła. I podczas takiej niedzieli misyjnej, podczas wszystkich mszy świętej kapłan będzie mówił o adoracji, przybliży ten model, zachęcał ludzi do zapisywania. Będą stali też osoby świeckie z formularzami specjalnymi do zapisów. Również już jest czynny link do zapisów elektroniczny. W ciągu tygodnia ci koordynatorzy będą dzwonili do tych osób, jeszcze wszystkie rzeczy sprawdzali i wpisywali do odpowiedniego systemu.
A ten link już gdzie funkcjonuje, na jakiej stronie? Adoremus te Christe znajdziemy?
To jest tak, adoremuste christe.pl łamane na Olsztyn. I na tej głównej stronie są zakładki Kaplice Wieczystej Adoracji i tam właśnie jest ten link właśnie już czynny dla... I tam jest formularz zgłoszeniowy, ale również informacje wszelakie, czyli będziemy widzieć, które godziny są już zapełnione. Będzie tam taka kolorowanka, gdzie będzie pokazane, białe pola będą, to oznaczają, że puste, czerwone, że po jednej osobie, żółte pola to są dwie osoby, a zielone to trzy i więcej.
Puste, tak? Mhm. I na przykład, czyli na przykład jest, załóżmy, że ja, tak, Bartek, sobie wybieram, że chcę, załóżmy, w środę o 22 i ja się piszę na to i sobie wybieram 22 i wtedy mój obowiązek jest taki, że zawsze w tę środę, każdą, co tydzień o 22 do 23 mam przyjść i pełnić swój dyżur i adorować.
Mhm. Tak.
Czyli jakby zobowiązuję się do tego i na takie osoby czekacie, żeby się zobowiązały, tak?
Tak. To są strażnicy Eucharystii, my ich nazywamy.
Strażnicy Eucharystii. Mhm.
To jest taka zaszczytna funkcja i rola, którą my praktycznie ci strażnicy pełnią, ale też my ich nie zostawiamy samych. To jest bardzo istotne, żeby się nie bać tego.
No bo w nocy gdzieś w samotności w tej kaplicy.
Znaczy, no, nawet nie chodzi, bo jeśli chodzi o zabezpieczenia, to w kaplicy przede wszystkim, bo ludzie też muszą wiedzieć o tym, że w tym miejscu już jest ogrzewanie, jest ciepło, jest w pobliżu dostęp do łazienki, jest oddzielne wejście i w tej parafii jest wspaniałe miejsce parkingowe.
Mhm. Mhm.
Można podjechać, można powiedzieć pod samą kaplicę. To są elementy, które kaplica musi spełniać, czyli ciepło, dostęp do łazienki. I teraz mówię tu o takim bezpieczeństwie też, że no, każdy z nas wyjeżdża na urlop. Każdy z nas może zachorować.
Sytuacje losowe mogą, tak.
Sytuacje losowe. Więc oprócz tego, że zapisujemy ludzi na stałe godziny, to dużo osób pracuje w systemie zmianowym.
Mhm.
Czy lekarze, czy policjanci, więc te osoby również się zapisują, mogą się zapisać, tylko się zapisują na listę rezerwową. I wtedy w takich przypadkach te osoby nam pomagają właśnie w takich zastępstwach. Mogą nam pomóc właśnie jak ktoś chce wyjechać na wakacje, czy zachoruje. Więc to też właśnie nie zostajemy sami. A jak my to robimy? Po prostu każda godzina ma swojego opiekuna. To się nazywa koordynator godzinowy. Na przykład koordynator godziny od północy do pierwszej opiekuje się godziną z całego tygodnia, czyli od poniedziałku do niedzieli od godziny właśnie tej północy do pierwszej. I jeżeli ja sam sobie nie poradzę, czyli nie znajdę kogoś, bo ja mogę po prostu poprosić kogoś z rodziny, przyjaciół, co też takie świadectwa, że ktoś poprosił przyjaciela, ale osobę niewierzącą, żeby za niego przez 3 tygodnie adorował, bo wyjeżdża do sanatorium.
Mhm. Mhm.
No i ta osoba później po tym powrocie mówi, aż ci nie oddam tej godziny, bo Pan Jezus przemienia serce.
No właśnie, pomówmy o wieczystej adoracji. Czym jest wieczysta adoracja? Dlaczego warto powalczyć o to, żeby w Olsztynie czy w każdym innym mieście była taka wieczysta adoracja? Dlaczego warto w nocy przyjść w ciszy, po całym zgiełku, po pracy, po wszystkim, chociaż na te 15 minut, jeśli ktoś nie chce być tym strażnikiem, ale nawet w ogóle po co nam kaplica wieczystej adoracji?
Tak, znaczy ci strażnicy Eucharystii właśnie są po to, żeby każdy z potrzeby serca mógł przyjść do tego miejsca. Bo kaplica Wieczystej Adoracji nie jest tylko dla tych osób, które właśnie się zapiszą na stałe godziny.
Dla każdego, oczywiście.
Jest dla każdego.
Ale co nam daje? Po co jest wieczysta adoracja?
Właśnie, ja mogę powiedzieć to na swoim przykładzie, bo to jest tak najprościej, bo ja generalnie 5 lat temu w ogóle przeżyłem kryzys małżeński, nigdy wcześniej nie adorowałem Pana Jezusa. I jakby wracając jakby po tym kryzysie małżeńskim, kiedy zaczęliśmy po tym czasie separacji mieszkać ze sobą, przyjaciółka nas zaprosiła do Świętej Wody na 24-godzinę mękę pańską połączoną z adoracją w Świętej Wodzie. I tam przez te 24 godziny ja na początku się <laughs> bardzo bałem, bo jadę w coś, co mnie przerażało. Coś się zmieniło w moim sercu. I było z Ciechanowa nas około 20 osób i wszyscy podobnie czuliśmy, że coś się z nami działo, i postanowiliśmy właśnie adorować Pana Jezusa w Ciechanowie przez jedną godzinę co tydzień w czwartki o 20. Ksiądz proboszcz nas przyjął i tak się zaczęła historia z adoracją. Po jakimś czasie poprosiliśmy proboszcza, żebyśmy mogli w pierwsze czwartki adorować całe noce, a po dopiero 2 latach poprosiliśmy o to wieczystą, ale też nie wiedzieliśmy, gdzie szukać pomocy, bo nikt tutaj na najbliższym terenie, w naszej diecezji to była pierwsza kaplica, którą otwieraliśmy i znaleźliśmy właśnie kontakt z Fundacją Adoremus te Christe. I ja po 26 latach zostawiłem pracę w korporacji i pracuję już w zasadzie, to jest 10. misja tworzenia kaplicy wieczystej adoracji. Pracuję na terenie, można powiedzieć, połowy kraju. I w naszej diecezji płockiej w ciągu 2 lat teraz będzie powstawała już 5. kaplica w Płocku. Zaraz rusza po misji też w Olsztynie. I teraz od tej strony mojej duchowej. No to ja adoruję w nocy, z czwartku na piątek, od 2 do 3. Adoruje ze mną żona, adorujemy małżeńsko, z nami adoruje, mamy 4 dzieci, adoruje nasz syn 8-letni. I w tę nocy adoruje od 2 lat i rano chodzi do szkoły. I on ma takie pragnienie. My nawet go czasami na początku zniechęcaliśmy, żeby nie chodził, no bo
On od 2 do 3 w nocy adoruje, a potem idzie do szkoły i ma 8 lat.
no, adoruje i rano... Tak. Ma 8 lat. Ma 8 lat i jak jest chory, to są takie przypadki, można policzyć na palcach jednej ręki, to on ma wyrzut jakiś taki sumienia, że nie był i też ma takie pragnienie.
8-letnie dziecko.
Ośmioletnie dziecko. Skoro takie ośmioletnie dziecko ma takie pragnienie, to każdy z nas ma takie pragnienie, może mieć. I teraz co się w moim życiu zmienia? My generalnie, skąd się wziął ten kryzys? Bo my byliśmy bardzo zakochani w sobie, ale patrzyliśmy na siebie, cały czas na siebie, a adorując, masz odpowiednią perspektywę. Pan Bóg jest jakby, patrzysz na Pana Boga, a ramię w ramię adorujemy, modlimy się wspólnie. Więc ta perspektywa się nasza zmieniła, więc to jest uzdrawianie naszego małżeństwa i relacji małżeńskiej, bo my tą klamrą czasu tygodnia zamykamy, sobie wybaczamy nawzajem i to jest jakby taka, to co wydarza się w naszym małżeństwie i co nas jakby pozwala nam też funkcjonować.
No, no.
Mam świadectwa, bo my spotykamy się z tą wspólnotą, też jest ważna formacja. I po tym okresie 2 lat, na przykład mam takie świadectwo osób chorych na nowotwory, bo jest kilka osób w tej wspólnocie w Ciechanowie, 350 osób adoruje. Na przykład osoby z nowotworem mówią: Czarek, nie uwierzysz, ja się tak z tym wszystkim pogodziłam, tak to rozumiem. Normalnie po ludzku bym tego po prostu nie była w stanie się z tym pogodzić.
Ale moje pytanie jest kluczowe. Jak adorować? Bo na przykład ktoś może powiedzieć, że ja nie lubię tych paciorków, ja nie umiem różańca mówić, nie noszę książeczki do nabożeństwa.
Mhm.
Czy wystarczy faktycznie tylko przyjść i mówiąc tak po ludzku, siedzieć i wpatrywać się w Jezusa i to wystarczy?
Tak, generalnie do tego dążymy i kaplica wieczystej adoracji praktycznie ma tak wyglądać. To ma być przestrzeń ciszy.
Ciszy.
Dlatego, że my żyjemy, jesteśmy przebodźcowani, żyjemy z telefonami, no nawet jak wyjdziemy na ulicę, tak, tu jest korek, to hałas, żyjemy w hałasie.
Ciągle hałas, ciągle nas wszystko...
To nawet dla osób, które się nawracają, to jest taka przestrzeń, gdzie możemy zebrać myśli. Ja na początku tej godziny to 15 minut pozbywałem się szumu dnia. Można powiedzieć, tak po 2 latach nauczyłem się pełną godzinę adorować, wpatrywać się w Pana Jezusa. To jest taka łaska, to też nie przychodzi od nas i nie przychodzi samo, ale człowiek się uczy, dlatego te szepty nam w pewnym momencie już zaczynają przeszkadzać, dlatego ta godzina nocna jest dla mnie piękna, bo wtedy przychodzi mniej, mniej ludzi. Najwięcej ludzi przychodzi do kaplic między 18 a 24, więc wtedy, kiedy naprawdę ludzie po pracy wykonają swoje obowiązki, i to w wszystkich kaplicach tych 9, przy których pracowałem, to samo widzimy, że jak są bloki podzielone na 4 części po 6 godzin, to od 18 do 24 ten blok się zapełnia w ciągu 2 tygodni.
A właśnie zapełnia, to jaki widzicie, mówiąc tak brzydko, ten przemiał przechodzących osób? Te kaplice są naprawdę po kilka czy kilkadziesiąt osób, tam naprawdę przewija się sporo ludzi? Jest to pragnienie w narodzie takie?
To znaczy ja statystycznie to najbliżej nasza druga kaplica w diecezji płockiej to jest Mława, jest stosunkowo niedaleko od Olsztyna i tam jest założony licznik i wychodzących, tak.
Mhm. Wchodzących, wychodzących, tak.
I tu mamy statystyki.
Mhm.
Jest zapisanych 340, czyli tych strażników, którzy odpowiedzialni.
Którzy są tak. Mhm.
No tyle jest zapisanych, a no wiadomo, że w ciągu miesiąca oni się tam przewijają po kilka razy.
No tam średnio ze 300 jest zapisanych, tak?
Tak, no to ale licznik miesięcznie wychwycił 10 tysięcy osób.
A licznik wychwycił ile? 10 tysięcy osób.
Tysięcy osób, tak. To jest w samym centrum miasta, to jest w budynku plebanii, jest to poza kościołem też.
No właśnie, a propos budynku, czy w Olsztynie trzeba będzie jakieś miejsce, nie wiem, wybudować, wymurować, czy ona będzie ulokowana gdzieś vis-a-vis kościoła, w kościele, na plebanii? Jak to będzie wyglądało w Olsztynie? Jakie są plany?
Znaczy w Olsztynie te miejsce już istnieje, bo właśnie <laughs> dziś na spotkaniu z księdzem liczymy, prawdopodobnie 20 lat dzienna kaplica, która działa w ciągu dnia, będzie według nas 20 lat.
Okej. A, czyli po prostu będzie przekształcenie w tą wieczystą.
Ona będzie przekształcona w wieczystą.
Okej.
No ona w tej chwili ma zmodernizowany monitoring, poprawione jest ogrzewanie.
A, czyli jest tam monitoring dla kwestii bezpieczeństwa w nocy.
Kwestie bezpieczeństwa są, też jest monstrancja, też jest tam czujnik taki, że jak ktoś przejdzie tą strefę bezpieczeństwa, też alarm się załączy.
Mhm. Okej.
Także tutaj, jeśli chodzi o noce, no to też ksiądz powiedział, że zatroszczy się, no bo wiadomo, że no, mogą przychodzić osoby bezdomne, no i wtedy trzeba też zadziałać, bo też my no, podchodzimy do wszystkiego z wielką miłością do ludzi, ale też jakby dla tych osób są miejsca pewne wyznaczone, dlatego że, no, że osoby, które adorują, no wiadomo, że też No też musimy unikać takiej sytuacji, mogłyby się pojawić czy wszawica, czy jakieś takie rzeczy, które by później ludzi zniechęcały do przychodzenia do tego miejsca,
Że kaplica stała się miejscem gromadzenia bezdomnych i tak dalej.
gromadzenia. Tak, więc tutaj też taki fundacja też jakby ma takie doświadczenia, bo to jest ponad 30 już kaplic wieczystej adoracji, bo w Polsce ich 70 parę tylko, więc można powiedzieć, że doświadczenie w tym względzie mamy.
I to doświadczenie będzie można już rozpocząć. Rozpoczniemy 9 lutego, także kto z Państwa chętny, to zapraszamy oczywiście, tak?
Zapraszamy do przyłączenia się, także zapraszamy też do zachęcania innych. Za chwilę rusza strona facebookowa Kaplica Wieczystej Adoracji w Olsztynie. Link do zapisów to już podawaliśmy, ale to Adoremus te Christe łamane na Olsztyn. Także to wszystko będziemy podlinkowywać, informować na stronie też parafialnej Chrystusa Odkupiciela Człowieka będą informacje. No, ksiądz biskup obiecał też taką zapowiedź, zaproszenie, więc też możemy już czekać na te informacje.
To z naszej strony też pewnie będzie płynęła informacja, abyśmy od 9 lutego ruszyli pełną parą, żeby zebrać te minimum 168 osób, no i ruszyć z tą piękną misją.
Oczywiście. Wystartować. No, wierzymy, że przed wakacjami wystartujemy, że to będzie też taki piękny czas łaski dla Olsztyna, bo no, to jest piękne miasto, które często tu jestem, właśnie jestem zachwycony tym miastem, więc myślę, że taka gościnność jest, więc skoro jest gościnność, to też jest otwartość na Pana Jezusa.
Dziękujemy serdecznie. Cezary Olszewski był moim Państwa gościem z Fundacji Adoremus te Christe. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, kończymy nasz program i oczywiście przypominamy, że od 9 lutego rusza wielka misja gromadzenia strażników Eucharystii tutaj w Olsztynie, aby można było wspólnie tworzyć dzieło adoracji wieczystej, kaplicy wieczystej adoracji. Przypominam, w parafii Chrystusa Odkupiciela Człowieka w Redemptorze. Miejmy nadzieję, że taka kaplica bardzo szybko jeszcze w tym pierwszym półroczu tego roku jubileuszowego powstanie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.